Siema, my dzisiaj też na polatanku. Mamy tu takie małe wyzwanie przed sobą, ale już tam <laughs> weszłem w woderach. No to tak nie zaciekawie się to zapowiada. <laughs> Ale Wojtek mówi, ładuj się. Spróbujemy, ale podejrzewam, że już tutaj tu polegnę na tym szajsie.
Odłamkowym ładuj.
Tak, oczywiście, od razu. Już po tej stronie nabieram wody. Chodzi mi, żeby zaraz do manszety się nie najebało, wiesz, wody. O. No i zaraz będę miał zoba. <laughs> No a ja już wody nabrałem. No, już woda. Ja pierdolę. Tak to jest, jak jest nieuszczelniony. <laughs> Także żeli papapą z tego. On mi tutaj nabiera wody tam, o, gdzie jest manszeta przy skrzyni. I to jest minus, ole kurwa. Tym razem chociaż woderki mam. Nie jestem zbyt szczęśliwy z tego powodu. Liczyłem, że będzie płycy. <laughs> Ja Wojtek nawet na niego nie będę siadał, nie? Będę gazem coś tam delikatnie. Czekaj, dobra. Tylko czekaj, bo zaraz ja się wpierdolę i mi się naleje wody. Czekaj, wsteczny mam zapięty? Mam. No. No ślizga się, nawet to, co daje gaz, to gówno daje. No widzisz? Nawet nie ruszy. Szkoda. A było tak blisko. No ale nic, dopóki tego nie uszczelnię, to lip, Lipton, nie? Jego mi się wydaje tylko na tą skarpkę wciągnąć, ja zaraz spróbuję ten... A nie, to i tak będzie w, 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 w gównianą stronę stał. Dawaj. <laughs> Opsa. Uuu. Nie, nie, nie będę, wiesz, po co męczyć tą wyciągarkę. O, woda ciurkiem leci, widzę. A miało być tak pięknie. Czekaj. Stop. Co, będziesz chciał się ten? Próbował coś? No jak chcesz to ten, tylko jak, jak do tyłu ci go wezmę, od razu zabiorę. Chociaż sobie wiedziesz kawałek. Ja tu jak coś od razu tak w tej linii stanę w razie W, żeby ci wyciągać, nie? Haha. Schnij ruro, bardaszana. No, dawaj, dawaj.
No zobacz, patrz na nogi po, po prostu, nie? Jak już stopnie będzie, w, właśnie po tamtej stronie jest, nie? Tam gdzie masz teraz ten, po prawej. Nie, nie, cały czas w dół właśnie. I przed sobą pamiętaj o tym tym, nie? No Wojtuś już tu z tyłu przy tłumiku prawie masz, nie wiem, z pięć, sześć, siedem centów może. Dobra, stój, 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 bo już przy wydechu, chłopie, masz ten wodę. A widzisz, jak jest fajnie, jak ten nie nabiera wody? To mi się podoba. Sam wyskoczysz, kurwa. No dobra, tu już może... Ło. <laughs> Może daj sobie spokój, bo będziesz zaraz wyglądał. Uuu. Ja pierdolę, się ciężko po tym chodzi. O. Param, pam, pam. Nie, no mi się wydaje, że chyba normalnie. Ja tylko blokadkę przypnę. Jeszcze leci ta woda? Nie widać, bo musiał ten korek zaraz też wyciągnąć. Czekaj, tam na wsteczny zobaczę, czy w ogóle ruszy. Nie. Ale ci powiem, wiesz co, bo ty już masz te oponki takie, wiesz. No, jakbyś miał protektor, to kurwa, może i by wyskoczył sam. Także co, ja nie mam wyjścia, muszę ten ściągacz zamawiać do tego. Bo inaczej po wodzie to nie ma opcji, żeby jeździć.
O. O panie. <laughs> Zobacz, ile wody leci. Ale jaka cieplutka. <laughs> Dobra, niech zleci. Ale żebym sobie zaraz znowu prysznicu nie zrobił tak jak wczoraj. <laughs> Kurzy się? Ale mnie kurwa pociągnął. O tu, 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 tu. O. No po tej to bym miał prysznic na pewno. Cztery buty są. No chuj tam, najwyżej mnie wyciągniesz. <laughs> Ale żem najechał? Nie, nie wiem. A może? Dobrze, trzymaj się. Powiem ci, że nie ma szans. To jest takie mazidło.
Kurwa, ludzie, znowu klęska. Ale ci powiem, że dupka fajnie siadła. Tu by musiał, wiesz co? Tam do tyłu i z rozpędu spróbować. Da radę zaczepić w ogóle? Ale kręci. O kurwa, chyba w to nie mogę tak wdepnąć. Mówisz, że nie zapiąłeś tego? To, kręci, to kręciłby też bębnem? Czekaj, bo mi zgasł, nie wiem, czy, czy ja zgasiłem, już nie, nawet nie pamiętam. Myślisz, że wyskoczy, czy tu przodem będziemy próbowali? E. Kurwa, idzie na drzewo. <laughs> Oporowo. Wiem, na wprost, żeby znaczy po ukosie, żeby dupę ściągnąć, nie? A Wojtek mówi, dawaj oporowo i mówi, przejdzie. Chodź, chodź, chodź Polaris, chodź. <laughs> Tam do tyłu możesz śmiało. Nie, nie przypierdoli ten? O. <laughs> No, dziubek był w wodzie.
Wydaje mi się, że z rozpędu i może, może.
No to zachciała.
Sama chciałam, no żeby było fair, nie? Brudny, brudny. <laughs> Takie szambo. Niby nic, nie?
No to jest.
O, spierdalaj. Może w innym miejscu? <laughs>
Yy,
Ty proforowałeś gdzieś tutaj, tak? A tutaj tym nie widać. O, to ci powiem. Tu przejdzie ci chyba, ale teraz kita. Ty, stój, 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 stój. Nie pójdzie w życie. Siedzisz tak samo jak ja w tym rowie, to takie poruszaj, zobacz, tam wszystko się rusza. <laughs> Nie no co ty siedź, przecież ja mam woderki, to po to się ubrałem w końcu. Czekaj, muszę popuścić to. A gdzie hak? Czekaj.
Nie wiem, kiedy te skrzydła małe właśnie.
Aby dobrze złapać, wiesz o co chodzi?
Tak,
O, właśnie, żeby nie było czegoś takiego. Mo, mo, moment, szefie. Daj mi szansę, daj usiąść. <coughs> A czekaj, bo na blokady nie zapiąłem. Cyk.
Sia. <laughs> Grzane łapki, patrzcie jaki wygodny.
No normalnie to nie pachnie, nie? To to strzelać.
Tak? A bo ty jeszcze wymianki nie robiłeś. Co tam, panie, się dzieje?
Chciałem zobaczyć, czy może by tak rozpędem. Tylko nie wiem, czy tam na górze, wiesz, nie ma jakiejś chyba.
No. Jakiegoś drzewka czy coś, nie?
Bo myślisz, że to wszystko jest tego rowka?
No Wojtek spróbuje z rozpędu. Napędy wszystko od razu i dupa do tyłu, żeby przód tam się jak najwyżej wbił. Woo!
Troszkę przód wbił.
To dobrze, że nie dałeś jeszcze go gorzej, ty. Dobra. Po co ja to zwijałem? <laughs> No ta.
Jakbym dał na pełnej, to poszedł przez kierownicę.
No. <laughs> Szedłbyś jak Pershing, ty. Poważnie? Poczekaj, może spróbuję cię szarpnąć. Chuj tam, trudno. Dawaj gazu od razu. Czekaj jeszcze z raz, bo widzę, że chyba szedł coś, nie? Kręć powoli cały czas kołami. A teraz wyciągara? Poważnie? Poczekaj. <laughs> No próbuj. Ty, no nie pierdol. Ty, aż tak siedzi? Co tu wykombinować, kurwa. No właśnie. Chyba że pojadę, poczekaj. To weź odepnij. Ja po, spróbuję ten, a będziemy mieli go jak tam zaczepić? Odepnij ja ten. Pojadę tu koło, zrobię i powinien się do ciebie dostać. No powiem wam, że jest grubo. Polaris się wbił w te kurwa dziadostwo. Zobacz to. O Jezu, kurwa. To dobrze, że nie w tym szambie, nie? No.
To jego ciągnę.
Ja pierdolę. A jeszcze dzisiaj nic nie piłem. To był chyba błąd. Yy. <clears throat> No spróbuj. Kurwa, ciągniesz mnie normalnie. Ja poczekaj, może się rozwinę. Wiem, a właśnie będę wyżej, wiesz o co chodzi? Żeby ci, żeby ci ten przód wynieść jak najwyżej. Najgorsze to, że bateria zaraz się skończy. Tak, tak, będę wyżej, to wtedy wiesz, wyżej ta lina będzie, będzie cię do góry ciągło. Poczekaj chwilę, ja tylko coś jeszcze zrobię. Trzy, cztery, dawaj. Patrz, normalnie mnie ciągniesz, kurwa. Kurwa, wiesz co? Tak patrzę, ale to jest mega długi odcinek. E... No właśnie, bo jest za długi odcinek. Słuchajcie, tak siedzi, że kurwa wyciągnąć nie możemy. A mamy tylko dwa kłady. Czekaj. O. Jak coś ten. Jest wszystko w górze, to...
Jadę z drugiej strony, no musimy coś wykombinować. Ale on tak siedzi. Ale nie ma co się martwić, damy radę. Dobra, zaparłem się tu o drzewo, spróbujemy tak. Innej opcji nie mamy. Nie mamy nawet liny, bo by na wprost tam się chycił. No, próbuj. Kurwa, w kierownicę mi skręca. Czekaj chwilę. Ja może dam kapkę do tyłu, wiesz? Czekaj. O. Dobra, dawaj.